Masze myślu. O?
Jest tu ktoś, kto, kto w to grał? Albo...
Fireball!
Ta, ta.
Dobra. Worm hole! Worm hole! Worm hole!
A co robił
Worm hole! Worm hole! Mirror me! Mirror, mirror! Mirror, mirror! Worm hole!
Chcesz zdobyć nowe skiny do C S A? Wejdź na G cztery Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
No, szybko tak z emocji nacisnąłem Shift Enter i chciałem G G napisać. G G. Po prostu dobra gra, go next. Ale klawiatura była bardzo czule ustawiona i smyrnąłem przy tym N I na klawiaturze i napisałem G G. I wyszło, no nie będę tego mówił całego, i dostałem bana z bomby z automatu na, na voice chat. Niechcący, przysięgam, kurwa, niechcący to było.
Nie, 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 nie. Stop, kurwa, stop, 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 stop. Zaczynasz haluny walić, zaczynasz napierać haluny, już tam widziałem, kurwa, coś tam wpierdolił. Już mi pakujesz, kurwa, biny, które nie istnieją, już halucynujesz, mam automatyczny menadżer, kurwa, wyszukiwania gufów. Jest zaimplementowane, kurwa, menadżerze, gdzie się, kurwa, gufy znajdują i gufy są tam powpierdalane. Już mi zaczynasz, kurwa, szpącić. Ty masz mi, kurwa, zrobić konfig, kurwa, taki, który będzie, kurwa, wszystko z wszystkąd, kurwa, czytał, a nie wpierdalać mi jakieś, kurwa, haluny. Bo zaraz będziesz, kurwa, cztery godziny siedział i wertował jeden plik tyle razy, będziesz go skanował, kurwa, aż ci wszystkie styki się popalą.
Nieładnie doma, nigdy nie powiedziałeś, że cię obrzydza, fakt, mogłeś...
Stary,
Kamil, masz przejebane!
Sprawdzam. Mam wrażenie, że za dobrze. O! Kurwa! Czemu on tu do chuja wlazł i jak się go pozbyć?
Kur... Tutaj z jednej, widzowie, w jednej ręce drineczek, w drugiej piękne widoki, fale, bryza morza, kurwa, ptaszki se, wiecie, latają, tutaj ten, lecimy sobie, kurwa, boczkiem, czystokonną łodzią i tak sobie myślę, kurwa, albym se hedzika jakiegoś pierdol, nie?
No ale Kuba się odnajdujesz zajebiście.
Kuba się dobrze bawi.
Zaraz, zaraz się odnajdę, patrz teraz, patrz teraz.
Palę default.
Rakiety.
Za B S-em. Ale se Do ławki, tak.
Do ławki, do ławki przebieg. Co to kurwa? A gdzie tłumnik?
A gdzie tłumnik? Kurwa, gdzie tłumnik?
Anga przemyca ludzi do Europy. Ja p***ole, faktycznie.
A to druga to dla kogo niby?
E,
Co dla y, mamy?
Dobra, d, d, no kurier się pojechał, miało być trzy, ale powiedział, że jedna mu wypadła. To, no wiem, że to tak nie parzy, parzyście się nie daje, ale wiesz.
A to dasz mi tego kwiatka drugiego, czy co?
No. D, d, pójdziesz ze mną na randkę?
Na drugą?
No tak ogólnie, no.
No chyba pójdę.
Magic Missile. Freeze. Kurwa! Freeze. Freeze. O freeze, kurwa! Zjebał mi się mikrofon czy co, kurwa? Fireball! Magic, magic Missile. Freeze. Freeze. O freeze, kurwa! Magic Missile.
Fireball! Fireball! Fire.
Ja jestem Lilith.
A to taki demon, diabeł.
No, no, demonica. No.
Kuba, wiesz, że ja tu dwanaście godzin siedzę na tym?
Nie jestem gotką. Niestety nie jestem gotką, ale jeśli byś chciał, dziadziusiu, to mogę być.
Uuu. Mm. Cholera.
A dziadziusiu chciałbyś, żeby była gotką, czy nie?
Nie, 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 ja jestem dziadzią.
Kur... Ej, to jest przegięcie pały, nie?
Nie słuchaj. Temu. Fireball!
Fireball! No, kur... Jadę i
Magic Missile! Magic Missile!
Fireball!
Urguda!
No daj mi spróbować!
Freeze! Fireball!
Likuję twój adres.
Dobra, dobra, przepraszam, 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 przepraszam. To...
Poprosiłem Kasię, żeby mi zrobiła zdjęcia pleców, jak wyszedłem spod prysznica.
Kasia mu robiła zdjęcia? Co? To niezłych rzeczy się k***a dowiaduje od, od tutaj redakcji. Ja wyjaśnimy ten temat później.
Co to za gówno?
Garnitur marki Dolce and Gabbana.
Czaruję chujowe seedy dziadkowi, kurwa, przez następne dwa tygodnie.
E, to the chat or chat apps. Skamerci to mi mogą kurwa pętę opierdolić. Ja mam, widzowie, kurwa, wiecie, tyle tych aplikacji kodujących, że mnie nie, nie opierdolą mnie, mnie nie opierdolą.
Się wdzięczy, jaki radosny. A one wyglądają wpatrzone w niego jak w obrazek. Ciekawa jestem, co on im mówi.
O Jezus!
Cholera, muszę stąd wiać.
Kurwa.
Jakimś cudem udało mi się uciec niezauważonej.
To można handlować? Hello. Trade. Kurwa, dawaj to! Dawaj to, kurwo! Ty mi, kurwo, kamień dałeś za kurwa książkę z despelami, pojebało cię?
A może zrobimy, ej, a może zrobimy taki projekt,
Pani za dwa złote w zamian cipkę wyliżę.
że zostaliśmy żulami na tydzień i będziemy chodzić tak, tak żule, chlać wódkę.
Ale
Fajnie by było.
Chcia ja chyba sobie normalnie no, wypierdalam zęba i se wkładam złotego se za.
Kurwa! Nie, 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 nie. No wyjazd stamtąd. Widzisz mnie, co robię. Wyjazd. Wyjazd. No i kurwa mać. Jeszcze chwilka. Nic się nie dzieje. Nie panikuj. Nie panikuj. Proszę cię, nie rób tego mi teraz. No kurwa, no nie rób syfu. Wjeżdżamy i wjeżdżamy. Nic się nie bój. Kurwa, nikt nie widział. Nikt, dobra, już, dobra, już kurwa nie dobra, już nie, nie mów, nie gadaj. Jest dobrze. Kurwa, puść mnie, kurwa, jebany. Już kurwa, jest dobrze. No i kurwa mać!
Moi drodzy, mam, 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 do, mam wam do powiedzenia żart. Słuchajcie tego, moi drodzy, słuchajcie tego. Patrzcie. Przychodzi baba do lekarza, nie? A lekarz zmutowany, moi drodzy. <laughs> Kurwa. No, pompa w chuj.
Młody hazardzista, ile masz lat?
No, witamy, cześć, pan Goło.
Siemano.
Ale masz
Siemasz.
<laughs>
Dobra, odpowiedzmy na jakieś pytania może.
Boję się.
No co?
Ale masz chuj.
Odpowiedzmy na pytania, Chodź. Chodź młody, siadaj.
Siadaj, jest pytanie do ciebie.
Siadam. Jak kur... usiąść tu? O.
Uwaga.
Ja miałem trzydzieści procent z angielskiego na egzaminie.
Którego celebrytę, którego celebrytę
Ale to jest po polsku pytania.
Którego celebrytę podziwiasz?
A ja mam po angielsku.
Kurwa, nie na Robloxie siedzisz.
Pizdę, dziadzie.
Kurwa,
Hop, Kuba!
Ja mam nadzieję, że tamto coś jej pociśnie.
Z taką rochą?
<laughs> Wiedziałem, kurwa! Taką lochą!
Jaki ghoster, cw... Przebra...
Ty kurwo Cody, szmato. Sorry Twitch Gamistration. Sorry, this was Spell. Spell is German pianist, well known. Compositor. Spell Hannawald and ski jumper. He used to be ski jumper.
Ej. No nie, stary, no bo to już bez przesady, kur... no. Czego mi nie działa ten serwer zajebany? Działa wam serwer?
Nie, nie, nie.
Wózek sklepowy, już wam mówię, bo Maciek, który przywozi mi picie, debil, e, nie oddaje koszyków. I on mi tak to przywozi i mam z Żabki i z Auchan i będę musiał jechać to odwieźć po prostu, bo to jest debil, bo to jest debil, kupił mi całe, cały koszyk picia i nie mam, nie mam gdzie tego położyć, nie? Poczekaj, jaki?
Klucz wioliniowy, ten taki wioliniowy i wiadro władzy.
Oj, przycisło go. Ej, tego chyba będzie sprawa w sądzie.
Daj spokój, mi stoi jak struna.
Dobra, weź ty kurwa, kretynie jebany.
Gdzie jest ten kot?
Ale, ale lewy ma kurwa.
Lewy, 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 lewy.
Kurwa, co to się dzieje, ty?
Gdzie jest kuweta?
Chodź! Kurwa, syny mnie nabrały!
No.
No, połóż się na ziemię.
Debil! Jaki kurwa. A Marek, byś miał zajechać rower, czy zarobić uczciwie bańkę, to jakiej marki by były?
Heksagony najlepiej schodzą.
Ja pierdolę.
Puść mnie.
Do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
Ale to lata, kurwa. Ale się zgrzałem.
Tak.
Mamy cześć.
Zostałem ninją.
Chyba idę sobie zwalić do nafci.
Okej, stary, a widziałeś, jak ja wyglądam bez makijażu? <laughs> Przejebane.
Kurwa, stary, Natan i Nawcia.
No wcześniej było w porządku, bo był na to czas, ona...
Kurwa, S to co innego niż spacja.
Ta, ta. A S S to już w ogóle coś innego.
Mój dziadek tam był.
No i do czego to doszło? piętnastolatka mnie poucza.
No sorry, nie mam piętnastu lat, no ale...
A, a ile?
A ile? A ile?
No możecie zgadnąć.
czternaście.
No to gratulacje za pierwszym razem.
Ale masz farta, ty. <laughs> Że zgadłeś, ale masz farta, ja pierdolę.
Ała, kurwa, ja sam... Ej, uczę was!
Patrzcie, nieśmiertelność. Aktywuj kwantową nieśmiertelność, kurwa. Zarządzanie aktywacji, zarządz e emituj zarządzanie aktywacji. Stan nieśmiertelności, kurwa. Tutaj. Już. A tu już jak jest, a to jest, patrzcie, tu jest nieśmiertelność, nie? Zobaczcie, gdzie jest pasek. No to sobie wyobraźcie, co to kurwa jest tutaj. <laughs> Tak, kwantowa nieśmiertelność. To są różnego rodzaju stany po prostu przeliczane, rozumiesz? I ty tego nie rozumiesz, ja tego też nie. O, patrzcie, kurwa, jest. sto dwadzieścia osiem P B, kurwa. dwieście... Co to kurwa za cyfra jest?
Kto umyje dziadzia?
No ja ostatnio myłem, ja nie myję.
Ja myłem wczoraj.
Ja, ja też ostatnio myłem. To... Zuza jest nowa. Umyjesz dziadzia?
Ja pier... Otwieraj to!
Cały crew, idziemy tylko przed siebie. Nie patrzę, co jest za mną, bo widzę, co zaraz będzie. Czuję się jak na wakacjach, a to moja praca przecież.
Lato przed nami, a myśli uciekają do ciebie, ciebie, o ja ciebie, ciebie.